Chciałem pogratulować swoim zawodnikom wygranej, ale również trenerowi Adamkowi i całemu zespołowi Asseco, wszystkim zawodnikom, bo zagrali naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo dobry mecz, mimo problemów, które ostatnio ich dotykają, mimo odejścia Łukasz, Łukasza Koszarka, no sprawili nam dzisiaj bardzo, bardzo dużo problemów. Mieliśmy problem, nie, ma, nie zagrał Koszarek na pozycji rozgrywającego, grał Ponitka, grał, grał Zamojski, to nie są ich naturalne pozycje, w związku z czym mieliśmy, mieliśmy dużo, dużo problemu w pewnych sytuacjach.
To wszystko, panie trenerze?
W przyrodzie jest tak, że lubi być wszystko na zero. Przegraliśmy już w ten sposób mecz w Zgorzelcu. Dzisiaj troszeczkę szczęścia nam dopisało. Cieszę się bardzo, że wygraliśmy drugi mecz wyjazdowy, bo serię szóstek rozpoczynamy od bardzo ciężkich trzech meczy wyjazdowych. Czeka nas wyjazd do Zielonej Góry. Eee, trzeba do czwartku odpocząć i dobrze się przygotować. Dziękuję.
It was a great win for us today. Uh, you know, just like last game against uh, Turów, you know, we stayed focused and we continued to play the game, you know, the entire game.
To dla nas bardzo ważne zwycięstwo. Tak jak w meczu z Turowem byliśmy cały czas skoncentrowani, myśleliśmy tylko o zwycięstwie.
And um, <clears throat> like I said, everybody, you know, played together and we stayed together, you know, during the bad times, during our, uh, during the game. So, you know, our team, our chemistry on our team is very good, and I think that, you know, that can take us places.
Bardzo ważne było to, że przez cały czas byliśmy razem jako zespół, ławka z tymi, którzy byli na boisku. To był czynnik decydujący.
Jestem rozczarowany. E, znaczy krótko, no to można powiedzieć e, po prostu najzwyklej taki żal trochę pozostaje, ponieważ naprawdę e, drużyna dzisiaj włożyła, można powiedzieć, dużo serca w walkę podczas całego tego spotkania, co było widać. Mieliśmy problemy różne tam z organizacją gry, z takimi innymi historiami, które można powiedzieć, że pewnie zdarzają się i będą się jeszcze zdarzać, szczególnie jeżeli traci się, można powiedzieć, mózg drużyny, tak? Natomiast to, co chciałem powiedzieć, wspaniała walka przez całe spotkanie. Paradoksalnie nawet rozmawialiśmy tak troszeczkę żartując, że za dobra obrona spowodowała, że piłka się nie odbiła od obręczy, bo gdyby się odbiła, to najprawdopodobniej yy, czas by upłynął i to spotkanie zakończyłoby się inaczej. Natomiast no, gratulacje dla drużyny Trefla, również walczyli do samego końca.
No i, i zwyciężyli.
Boli ta porażka na pewno, ponieważ pokonujemy przeciwności z tygodnia na tydzień i jednak drużyna pokazała, że mimo po kolejnych odejściach potrafi, no dobrze reaguje na to wszystko, co się dzieje i dzisiaj podjęliśmy walkę z Treflem, mimo że troszeczkę byliśmy skazywani na taką, na porażkę wcześniej przed meczem, ale udowodniliśmy, że jednak dyscyplina, wiara, walka może przynieść skutki dobre i tutaj również e, trenera duży wkład w to wszystko, że wszystko, wszystko to trzyma do kupy i odpowiednio nas mobilizuje i dajemy jakąś radę.